Cześć! Jeżeli widzicie mnie w łazience, to jest niechybny znak, że będziemy znowu robić test. Będziemy znowu badać, jak mi się wydłużyły moje antenki, które rosną. Tym razem mamy trzynaście tygodni. Ale oprócz tego chciałam Wam pokazać, ponieważ jestem świeżutko, prosto z wanny. Tak, ja mam inny tryb życia, nie pracuję na etacie, pracuję sama w domu, więc mogę to robić kiedy chcę. Zaleta. E, więc wyszłam prosto z łazienki. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają moje włosy świeżo po wysuszeniu. Tak? Pokazuję Wam regularnie, żebyście widzieli, jak one wyglądają. To jest tylko i wyłącznie umycie, wysuszenie, bez żadnych podkręcania, stylizacji, nic. I co dzisiaj użyłam, słuchajcie? Dzisiaj użyłam mojego ulubionego szamponu Revive na objętość, tak? Dzisiaj użyłam też, przepraszam, tak wchodzę, ale muszę tutaj sięgać. Dzisiaj użyłam też maski Super Moisture. Maska Super Moisture jest o tyle fajna, gdzie jesteś, tu jesteś, że ona zamyka łuskę włosa, co oznacza, że możemy zastąpić sobie yy, odżywkę. Oczywiście do takiej podstawowej pielęgnacji to zalecam Wam absolutnie, żebyście używali szamponu i odżywki, a maska jest uzupełnieniem. Podstawą, bazą jest szampon i odżywka odpowiednio dobrane do, twoich, do Waszych włosów. Później oczywiście użyłam Reshape Root Liftera, żeby sobie unieść włosy u nasady. No i chciałam przetestować sobie, jak z tą kombinacją będzie się zachowywał REJUVBEADS, czyli nasz REJUVBEADS, które mamy obecnie na promocji. Na promocji, że możecie go zdobyć za dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli chcecie wiedzieć jak, jak możecie produkt, który jest wart dwieście trzydzieści złotych, mieć za dwadzieścia pięć, to odezwijcie się do mnie. Tak. Więc chciałam Wam pokazać, jak REJUVBEADS, który jest zbudowany, e, który jest opatentowany przez Monat. Nie ma takiego drugiego produktu na rynku i nie może być w takiej technologii, ponieważ, tak jak mówiłam, jest opatentowany. Działa w ten sposób, że struktura uszkodzonego włosa jest naładowana jonami dodatnimi. Natomiast REJUVBEADS jest rozbity na nano, nano cząsteczki i on ma za zadanie sklejenie nam tych włosów, ponieważ on ma ładunek e, ujemny. Więc plus i minus powoduje, że po prostu następuje sklejenie. Wystarczy na moje włosy, ja zastosowałam jedną pompeczkę, jedną jedyną e, i stosuje się go raz na trzy mycia. No dobrze, a teraz, kochani, jeszcze raz Wam pokażę. Jeżeli ktoś znajdzie tutaj rozdwojony włos, no to konia z rzędem stawiam nie wiem co. Jeszcze jak się błyszczą oczywiście tradycyjnie. Nie wiem, czy widać. Stawiam, stawiam co chcecie. Nie ma. Słuchajcie, już nawet widać tutaj, jak sterczą te moje włosy po prostu na potęgę. A teraz szykuję sobie. Pamiętajcie, że test robimy zimnym powietrzem, tak? Żeby nie było potem niespodzianków. Ta, ta, I tak zaraz tutaj będzie wszystko, słuchajcie, fruwać. No już nawet teraz widać, kochani, jak one same się wydostają, ale dobra. Jedziemy tak, jak Pan Bóg przykazał. E, zimne powietrze, ściszcie teraz i suszymy. Hop. No i co Wy na to? Słuchajcie, porównujcie sobie te filmiki, które Wam pokazuję. To są włosy, których nie widzicie na ogół, ponieważ one są po prostu pomiędzy naszymi włosami. I to jest, kochani, to jest, co się znajduje na całej głowie, tak? Jakbyście tak przelecieli sobie przez całą do, do głowę, to się znajduje na całej głowie. To są moje włosy po trzynastu tygodniach. W życiu nie miałam takiego porostu. trzynaście tygodni i tyle urosły włosy. Jak robiłam pierwszego dnia, nie miałam nic. Także słuchajcie, zapraszam serdecznie do mnie, jeżeli chcecie wiedzieć, jak możecie uzyskać takie włosy, a były naprawdę w fatalnym stanie, fatalnym. Um, skorzystać z promocji, zacząć dbać o nie przede wszystkim wegańsko, bez S L S-ów, bez parabenów, bez silikonów, bez ftalanów, bez ciężkiej chemii, za to z wieloma naturalnymi składnikami, które nam pobudzają porost włosa i go odżywiają od samego trzonu włosa po końcówki oraz w głąb włosa. No zobaczcie, jak starczą. To Was serdecznie zapraszam.